Yo, siemanko widzowie, dziś zmierzymy się, jest ze mną moja siostra, dziś zmierzymy się w budowaniu wulkana. Czas start, Hania, buduj. Najważniejsze magma.
Lawa!
Lawa też, no. Nie podpowiadaj ty. <coughs> Mam mały kaszel, widzowie, sorry. Dobra. Ale ja tu buduję, Hania, ty idź tu. Dobra, buduj tam, ty buduj tam. Ja tu.
Ja tu.
Dobra. Jaku. <laughs> A ja robię kurde wulkan. Nie mów, że ta świnka tu będzie.
To jest magma.
O. Jaka kurde, to nie jest magma. Widzowie, <coughs> moja siostra nie wie, jak magma wygląda. Oj, widzowie, sorry. Dobra, świnia nie została. Widzowie! Nie wiem, czy Hania... Zobaczmy. What the fuck? Co ty kurde robisz? Pana mój wulkan. Wygrałam.
Ale nie skończyłem.
E, no wiem. A ja już mówię, że wygrałam. Co ty zbudowałaś, człowieku? Na kamerze uchwycone.
O Boże, widzowie, sorry, poczekajcie. Dobra, lecimy dalej. Czekaj, Hania. O. Tra.
Beee.
Dobra, robię dalej. A ty dołączyłaś dopiero do gry? Nie, przecież wtedy. A, nie wywaliło. O. <coughs> Zero.
Moja podłoga będzie na magmę.
Ale nie, że podłoga. Hania! Masz kurna wulkan robić. Nie rozumiesz? Wulkan. Hania, rób to co ja, jak umiesz.
Jak ty umiesz budować wulkany?
Bo umiem.
A w pół do się szykuj, nie? Herbata po ciebie przyjdzie.
Widzowie, będę miał lepszy wulkan.
A do mnie?
No. O Boże. Naucz się, Hania, budować. Ja cię nauczę. Oli, widzowie, pierwszą lawę wylewamy.
Wow!
Pierwszy <coughs> stopień.
Bo, bo ja też. <laughs>
Hania, ty nie masz nawet wulkanu.
Co to jest?
Nie wiem, jakieś gówno. Pierwsza lawa, widzowie.
Najlepszy samolot.
Patrzcie. Widzowie, już mamy. A oczywiście, widzowie, to nie koniec. Aż skąd?
Hania. Wow! Ej, widzowie. Ej, wow. Hania teraz trochę umie budować. Brawo. Jest dobrze, Hania.
Moja lawa.
Ej, what the fuck? Czekajcie, widzowie. <coughs> Widzowie, zmiana planów. Yy, od nowa odcinek. Dobra, to budujemy dalej. No. Czekajcie, creative.
Bo bez kreatywa nie mogę budować, prawda?
No, masz. Skąd ja mam to?
Ty umiesz.
A, bo ja tu nagrywałem odcinek. To jest już tym ja. <coughs> Dobra, Hania, zaczynamy. <coughs> Hania, weź pilota dobrze. <laughs> Dobra, robisz. Mhm.
Idziemy dalej. Nara! I tu Pipek jest oczywiście bas startowy.
Boże, widzowie fajerwerkami strzelają na Sylwestra. Nagrywam to w nocy.
Pipek, w takim razie wsiadaj i proszę bardzo, musisz się rozpędzić i wlecieć oczywiście do tego portalu.
Dobra, tak więc lecimy, trzymaj kciuki za mnie.
Do tego portalu, wletuj, wlatuj, tam się czekało zadanie. Uwaga!
Hania, gdzie ty budujesz?
I tutaj proszę bardzo.
Uuu. Mm. Ej, ten jest lepszy.
Wygląda, gdzie ja się przeteleportowałem?
Tylko miałeś za mało miejsca.
Musisz dostać się na drugą stronę. Portal zniszczony, ale żeby go odpalić, musisz znaleźć obsydian i krzesiwo. I musisz teraz twoim samolotem polatać na różne planety. Proszę bardzo, tam są wszystkie planety, które musisz zwiedzić.
Widzowie, jakby co, to pierwszego stycznia nie będzie piosenki. Bo przecież już ją wrzuciłem.
Pipek, wow, wylądowałeś za pierwszym razem, bardzo dobrze, wysiadaj i tutaj na tej planecie może coś znajdziesz.
Jest jakaś skrzynka, trzy subujesz łóżka, jeden to tak, a dwa to nie.
No mam nadzieję, że subujesz i klikniesz jedynkę.
Odpowiedź jest oczywista, pewnie, że tak. Uwaga!
I trzy obsydianu, gratuluję!
Lepsze to niż nic, lecę na kolejną wyspę.
Bardzo dobrze, to ci się przyda oczywiście do otworzenia portalu. I uwaga, zobaczymy, jak teraz poleci. Teraz, wow, dobra, niebiesko widzę, że lecisz. Dobra, spróbuj zalądować. Ale ciężko, co?
Nie jest łatwo, nie ma tutaj się o co zahaczyć.
Dobra, dobra, o może dasz radę pięknie. On rozkroił, jaki co ty robisz?
Och nie, boję się stąd wyjść, ale chyba mi się uda.
Czekaj, może cię popchnę normalnie tym samolotem. Nie, nie da rady. I tutaj na tej wyspie masz jedno zejście na dół.
Obawiam się, że to może być pułapka, ale spróbujmy.
No nie wiem, niebieska wyspa kojarzy się z tym kolorem i co, nic tutaj nie ma, ale głupio.
Puste pomieszczenie, ale znając siebie, coś tu jest ukryte.
Nie no, nic nie ma ukrytego, co ty tutaj robisz?
To nie wygląda podejrzanie.
Ej, co ty robisz? Czekaj, ej, co ty, ej, jak ty to ogarnąłeś?
Znalazłem tajne przejście, haha.
Widzowie, pierwsza lawa.
Tutaj jest zapalniczka.
Hania!
Przyda.
Czekajcie, widzowie.